Czy kiedykolwiek czułeś, że zawsze próbujesz dopasować się do wzorca, który wydaje się niemożliwy do osiągnięcia? Czy zdarzyło ci się tak bardzo starać się zadowolić kogoś, że zapomniałeś, kim naprawdę jesteś? Jeśli odpowiedziałeś tak, zostań ze mną, ponieważ dzisiaj ujawnię, jak narcyz wykorzystuje twój perfekcjonizm przeciwko tobie w sposób, który może być szokujący i niszczący. Prawda jest taka, że w relacji z narcyzem perfekcjonizm nie jest cnotą, lecz bronią. Narcyz dostrzega twoje dążenie do doskonałości i przekształca je w narzędzie kontroli, sprawiając, że wierzysz, iż nigdy nie jesteś wystarczająco dobra. Ta manipulacja jest podstępna i często subtelna, ale jej skutki mogą być głębokie i długotrwałe. Podzielę się kilkoma najczęstszymi sposobami, jakie napotkałem na mojej drodze, które na pewno mogą z tobą zarezonować. Jeśli kiedykolwiek utknąłeś w cyklu frustrujących prób zadowolenia, doskonale zrozumiesz ból i zamieszanie, jakie to powoduje. Pierwszy punkt, który chcę poruszyć, to niedosięgły wzór. Narcyz stawia oczekiwania, które na początku wydają się rozsądne, ale szybko stają się ciężarem. Może zacząć od komplementów, mówiąc, że jesteś niesamowita, bo się starasz, ale zaraz potem zaczyna krytykować drobne błędy. Stajesz się zmuszona do nieustannego dostosowywania swojego zachowania, próbując dostosować się do tego, czego on pragnie, podczas gdy czujesz, że nigdy nie osiągniesz celu. To błędne koło, które sprawia, że czujesz się wyczerpana i pełna wątpliwości co do swoich własnych zdolności. Inną powszechną taktyką jest porównywanie z innymi. Narcyz często porównuje cię z innymi ludźmi, podkreślając twoje wady w zestawieniu z ich zaletami. Zobacz, jak ta osoba jest zorganizowana, dlaczego ty nie możesz być taka. To porównanie nie tylko zwiększa twoje poczucie niepewności, ale także sprawia, że czujesz, iż musisz się jeszcze bardziej starać, aby zdobyć jego aprobatę. W głębi duszy to forma kontroli przebrana za zachętę. Czujesz się zobowiązana do wysiłku, ale to nigdy nie jest wystarczające. Nie możemy zapomnieć o gaslightingu, jednej z najbardziej destrukcyjnych taktyk, jakie może zastosować narcyz. Może sprawić, że będziesz wątpić w swoje własne spostrzeżenia i uczucia. Jeśli wyrazisz, że czujesz się przytłoczona lub potrzebujesz czasu dla siebie, jego odpowiedź może brzmieć: przesadzasz, zawsze tak robisz. Ta ciągła dewalwacja sprawia, że zaczynasz kwestionować swoją własną rzeczywistość, co prowadzi do jeszcze większej emocjonalnej zależności od niego. Jednak narcyz na tym nie poprzestaje. Może również używać warunkowej miłości jako narzędzia kontroli. Gdybyś naprawdę mnie kochała, próbowałabyś być bardziej taka, jak ja chcę. Ta manipulacja sprawia, że wierzysz, że twoja wartość jest uzależniona od tego, co możesz zrobić lub jak idealna możesz być. Prawdziwa miłość nigdy nie powinna być transakcją, ale narcyz przekształca to w emocjonalną targowinę.
sprawiając, że czujesz się winna, jeśli nie spełniasz jego oczekiwań. Co jeszcze bardziej szokujące, to to, że te taktyki kontroli często są na tyle subtelne, że możesz nie zauważyć, co się dzieje, aż będzie za późno. Możesz znaleźć się w stanie ciągłego lęku i perfekcjonizmu, wierząc, że jedynym sposobem na utrzymanie relacji jest dążenie do bycia idealizowaną wersją samej siebie, co jest praktycznie niemożliwe do osiągnięcia. Teraz możesz się zastanawiać, jak wydostać się z tego cyklu. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to uznać, że to zachowanie nie jest zdrowe. I to może być trudne, szczególnie jeśli spędziłaś wiele czasu, wierząc, że to ty jesteś winna. Kluczowe jest, aby zacząć siebie szanować i zrozumieć, że zasługujesz na związek, który szanuje to, kim jesteś, ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami. Drugim krokiem jest ustalenie granic. Kiedy zaczynasz dostrzegać taktyki manipulacji, kluczowe jest, aby zakomunikować, czego nie będziesz już akceptować. Nie oznacza to, że będzie to łatwe, ale to ważny krok w odzyskaniu emocjonalnej kontroli. Na koniec szukaj wsparcia. Rozmowa z przyjaciółmi, rodziną czy nawet terapeutą może pomóc w potwierdzeniu twoich doświadczeń i dostarczyć niezbędnej klarowności, aby zrozumieć, co się dzieje. Nie wahaj się prosić o pomoc. Nie musisz stawiać temu czoła sama. Teraz, gdy reflektujesz nad tym wszystkim, pamiętaj, że perfekcjonizm nie powinien być ciężarem. Prawdziwy rozwój polega na akceptowaniu swoich niedoskonałości i zrozumieniu, że zasługujesz na miłość i szacunek, dokładnie taka, jaka jesteś. Jeśli to, co dzisiaj omówiliśmy, do ciebie przemawia, wiedz, że twoja podróż jest ważna i zasługujesz na znalezienie emocjonalnej wolności, której pragniesz. Kontynuujmy tę rozmowę i zbadajmy więcej sposobów na uwolnienie się od narcyzmu oraz znalezienie drogi do samoakceptacji. Spotkam się z tobą w kolejnym filmie, gdzie omówimy, jak wzmocnić swoje zdrowie emocjonalne i odzyskać swoje prawdziwe ja. To normalne, że w trakcie tego procesu czujesz się zagubiona, a nawet winna za to, że nie spełniasz oczekiwań narcyza. Ta wina jest jedną z najpotężniejszych broni, jaką on używa przeciwko tobie, sprawiając, że wierzysz, iż odpowiedzialność za relacje i twoje szczęście zawsze spoczywa na twoich barkach. To ciężar, którego nie musisz nosić sama. Jedną z rzeczy, które pomogły mi obudzić się z tej iluzji, było zrozumienie różnicy między zdrową miłością a toksyczną miłością. Zdrowa miłość to taka, która daje ci moc, sprawia, że czujesz się dobrze sama ze sobą, szanuje twoje potrzeby i granice. Toksyczna miłość natomiast to taka, która wymaga ciągłych poświęceń, sprawia, że czujesz się niepewnie i zagraża twojemu poczuciu własnej wartości. To uświadomienie było wyzwalające, ponieważ pozwoliło mi zacząć zadawać pytania. Czy to, co przeżywałam, to naprawdę miłość, czy tylko forma kontrolowania ukryta pod maską?
Jeśli kiedykolwiek czułeś się w ten sposób, warto zastanowić się nad własną definicją miłości. Czego naprawdę pragniesz w związku? Jakie są twoje potrzeby emocjonalne? To może być ważny punkt wyjścia do odzyskania swojej tożsamości. Nie jesteś tylko partnerką. Jesteś całą osobą z marzeniami, pragnieniami i prawami. Ważne jest, aby o tym pamiętać. Inną rzeczą, która może być pomocna, jest praktykowanie asertywności. Oznacza to uznawanie i przyjmowanie swoich własnych emocji i doświadczeń. Na przykład, jeśli czujesz się przytłoczona, pozwól sobie to poczuć, nie krytykując się. Powiedz sobie, że to normalne czuć się w ten sposób w związku, który wymaga od ciebie tak wiele. Ta praktyka może być potężnym krokiem w kierunku odbudowy twojej własnej wartości i pewności siebie. A gdy zaczynasz sobie afirmować, możesz natrafić na opór od narcyza. Może próbować sprawić, że poczujesz się winna za to, że chcesz więcej przestrzeni lub chcesz ustalić granice. W tym momencie musisz pamiętać, że ustalając granice, nie tylko się chronisz, ale także szanujesz siebie. Jego opór może być oznaką, że trafiasz w wrażliwy punkt. Narcyz nie chce stracić kontroli, jaką ma nad tobą, a to może się objawiać próbami manipulacji emocjonalnej. Ważne jest, abyś rozpoznała te próby z jego strony. Jeśli zacznie używać milczenia jako formy kary lub spróbuje przerzucić winę na ciebie, pamiętaj, że to powszechna taktyka mająca na celu destabilizację twojej pewności siebie. Możesz czuć pokusę, by ustąpić, by wycofać się z wprowadzanych zmian, ale kluczowe jest, aby oprzeć się tej presji. Za każdym razem, gdy pozostajesz wierna swoim decyzjom, jesteś o krok bliżej do odzyskania swojej osobistej siły. Strategia, która może pomóc ci poradzić sobie z tą sytuacją, to pisanie o swoich doświadczeniach. Tworzenie dziennika może być katartycznym sposobem przetwarzania swoich emocji. Kiedy umieszczasz swoje myśli na papierze, możesz zacząć dostrzegać wzorce, których wcześniej nie zauważyłeś. A co ważniejsze, możesz zwalidować swoje własne przeżycia. Przeglądając to, co napisałeś, możesz się zdziwić, dostrzegając klarowność, która pojawia się z pisania. To nie tylko pomaga uporządkować twoje uczucia, ale także może służyć jako przypomnienie, jak wiele już przezwyciężyłeś. Warto także poszukać grup wsparcia, zarówno online, jak i osobiście. Rozmawianie z innymi ludźmi, którzy przeszli przez podobne doświadczenia, może być niezwykle pocieszające. Zdaj sobie sprawę, że nie jesteś sama i że inni również zmagają się z odkrywaniem manipulacji i kontrolowaniem swoich emocji. Wymiana doświadczeń może być bardzo wzbogacająca, oferując nowe perspektywy oraz strategie, których być może nie brałeś pod uwagę. To naturalne, że gdy oddalasz się od objęć narcyza, możesz poczuć mieszankę ulgi i strachu. Strach przed nieznanym może być paraliżujący, Ale ważne jest, aby pamiętać, że to znak, że jesteś na właściwej drodze. To, co masz przed sobą, może być wyzwaniem, ale jest też okazją do przepisania swojej historii. Czego pragniesz dla siebie? Jak możesz zacząć traktować się z współczuciem, na które zasługujesz? Odkrywanie samej siebie to proces ciągły, a każdy krok, który stawiasz w kierunku swojej prawdy, jest krokiem ku wolności. Kiedy będziesz posuwać się naprzód, pamiętaj, że doskonale do przyjęcia jest szukanie pomocy profesjonalnej. Terapeuta specjalizujący się w nadużyciach emocjonalnych może pomóc ci przejść przez ten proces, dostarczając narzędzi i wsparcia w radzeniu sobie z wyzwaniami, które mogą się pojawić. Mogą pomóc wyjaśnić twoje doświadczenia i zaoferować strategię radzenia sobie z skomplikowanymi uczuciami, które mogą się pojawić przy oddalaniu się od narcyza. Refleksja nad wszystkim, czego nauczyłaś się do tej pory. Każde spostrzeżenie, każda chwila jasności, każdy krok w stronę swojej prawdy to triumf. Nie jesteś definiowana przez to, co przeszłaś, lecz przez siłę, jaką pokazujesz, podnosząc się i walcząc o siebie. Nie spiesz się z uzdrowieniem. Każda podróż jest wyjątkowa i przede wszystkim zasługujesz na znalezienie ścieżki, która najlepiej do ciebie pasuje. Idź naprzód z odwagą kogoś, kto wie, że prawdziwa wolność zaczyna się w momencie, gdy decydujesz się postawić siebie na pierwszym miejscu. Zrozumiałe jest, że czujesz się przytłoczona, gdy zmagasz się z złożonymi emocjami, które pojawiają się w związku z narcyzem. Często możesz znaleźć się w stanie wewnętrznego konfliktu, walcząc między potrzebą odejścia a pragnieniem utrzymania więzi, nawet jeśli oznacza to poświęcenie własnego szczęścia. Ta walka może być wyczerpująca i zupełnie naturalne jest czuć się zagubioną w tym procesie. Jedną z najpotężniejszych rzeczy, które możesz zrobić, jest praktykowanie współczucia dla samej siebie. Naucz się traktować siebie z taką samą życzliwością, jaką ofiarowałabyś przyjaciółce, która przechodzi przez coś podobnego. Oznacza to uznanie swojego bólu, swoich zmagań i niepewności bez osądzania. Gdy pozwalasz sobie czuć, zaczynasz również uwalniać się od presji bycia doskonałą lub dopasowania się do wzoru, który nie został stworzony dla ciebie. Dodatkowo rozważ znaczenie małych zwycięstw. Każdy krok, który stawiasz w kierunku swojej wolności emocjonalnej, powinien być celebrowany. Może to być tak proste jak dzień, w którym czujesz się dobrze sama ze sobą, albo odwaga, by rozmawiać o swoich emocjach z kimś, komu ufasz. Te małe osiągnięcia są kluczowe dla odbudowy twojego poczucia własnej wartości i pewności siebie. Robiąc to, przypominasz sobie, co oznacza być sobą, wolną od oczekiwań i wymagań narcyza. Inna strategia, która może być skuteczna, to praktyka mindfulness, czyli pełna uważność. Polega to na byciu obecnym w danym momencie i uznawaniu swoich emocji bez ich oceniania. Medytacja na przykład może być potężnym narzędziem.
Rezerwując czas na to, by usiąść w ciszy i obserwować swoje myśli oraz uczucia, możesz zacząć odróżniać to, co naprawdę jest twoje, od tego, co zostało narzucone przez narcyza. Ta klarowność może być transformująca i pomóc w odzyskaniu połączenia z twoją prawdziwą istotą. Jeśli czujesz się komfortowo, podziel się swoimi doświadczeniami z osobami, które mogą zaoferować wsparcie. Czasami samo wyrażenie tego, przez co przechodzisz, może przynieść ulgę. Rozmowa o swoich zmaganiach oraz wysłuchiwanie historii innych może sprawić, że przekonasz się, iż nie jesteś sama w tej walce. Istnieje wiele grup wsparcia, zarówno online, jak i stacjonarnych, które mogą być bezpiecznym miejscem do wymiany doświadczeń i strategii. Siła empatii i ludzkiej więzi nie powinna być niedoceniana. Ważne jest także, aby uznać, że oddalając się od narcyza możesz napotkać nieoczekiwane reakcje. Narcyz może próbować manipulować twoimi uczuciami winy lub wstydu, sprawiając, że zaczniesz wątpić w swoje decyzje. Może używać taktyki bombardowania miłością, gdzie intensywnie oferuje uwagę i czułość, próbując odzyskać kontrolę nad tobą. Kluczowe jest, abyś utrzymywała swoje granice i pamiętała, że te manewry to tylko próby manipulacji. Pamiętaj, że droga do uzdrowienia nie jest liniowa. Będą dobre i złe dni. Normalne jest wahać się między chwilami jasności a chwilami wątpliwości. Ważne jest, aby wciąż podążać w kierunku swojej prawdy. Jeśli czujesz się zniechęcona, spróbuj przypomnieć sobie, co skłoniło cię do tej podróży odkrywania samej siebie w pierwszej kolejności. Jakie są twoje cele? Czego naprawdę pragniesz dla siebie? Przejrzenie tych punktów może pomóc w przywróceniu twojej determinacji. Ponadto nie bój się na nowo ocenić swoich relacji. Czasami konieczne jest oddalenie się od osób, które nie przyczyniają się do twojego dobrostanu emocjonalnego, nawet jeśli nie są narcyzami. Otaczanie się ludźmi, którzy cię szanują, wspierają i doceniają twoje zmagania, może być kluczowe na twojej drodze do uzdrowienia. Te zdrowe relacje mogą wprowadzić nowy wzorzec związków oparty na zaufaniu i wzajemnym szacunku. W miarę jak postępujesz, rozważ znaczenie połączenia ze swoją kreatywnością. Czy to poprzez sztukę, pisanie, muzykę, czy jakąkolwiek inną formę wyrazu, pozwolenie sobie na eksplorację swojej kreatywności może być potężnym narzędziem do ponownego połączenia się ze swoją istotą. Kreatywność oferuje bezpieczną przestrzeń do wyrażania swoich emocji, przetwarzania doświadczeń i odkrywania nowych znaczeń. Co więcej, jest to sposób, aby przypomnieć sobie, kim jesteś poza toksycznym związkiem. Podczas gdy stawiasz czoła tym wyzwaniom, pamiętaj, że dbanie o siebie powinno być priorytetem. Obejmuje to troskę o twoje zdrowie fizyczne, psychiczne i emocjonalne. Poświęć czas na aktywności, które kochasz, które przynoszą radość i satysfakcję. Może to być czytanie książki, uprawianie sportu, gotowanie lub po prostu spędzanie czasu na łonie natury.
Te małe działania mogą mieć głęboki wpływ na to, jak się czujesz i na twoją zdolność radzenia sobie ze stresem emocjonalnym. Droga do uwolnienia się od narcyza jest długa i często trudna, ale pamiętaj, że każdy krok, który stawiasz, to osiągnięcie. Zastanów się nad swoimi doświadczeniami, uznaj swoje emocje, a przede wszystkim zaufaj swojemu procesowi. Jesteś silniejsza niż myślisz, a emocjonalna wolność, której pragniesz, jest w zasięgu ręki. Skupiając się na swojej prawdzie, potrzebach i zdrowiu emocjonalnym, zaczniesz dostrzegać światło na końcu tunelu. I tak, zastanawiając się nad tym wszystkim, pamiętaj, że prawdziwa miłość zaczyna się od ciebie. Zasługujesz na związek, który cię dopełnia, który sprawia, że czujesz się i który szanuje twoją istotę, a nie taki, który przypomina cię o ciągłym projekcie w trakcie realizacji. Zdrowa miłość to taka, która pozwala ci być autentyczną, która przyjmuje twoje niedoskonałości i zachęca do rozwoju bez narzucania niemożliwych standardów. Kluczową częścią tego procesu odkrywania samej siebie jest nauka zaufania do własnego głosu. Często w związku z narcyzem mogłaś być uciszana, a twoje opinie i pragnienia minimalizowane. To jedna z najbardziej bolesnych manipulacji, jakie narcyz może narzucić. To tak, jakbyś była echem jego głosu, zawsze zastanawiając się, czy to, co myślisz lub czujesz, jest naprawdę ważne. Ale prawda jest taka, że twoje opinie, twoje uczucia i twoje potrzeby są nie tylko ważne, ale także istotne dla tego, kim jesteś. Zacznij praktykować aktywne słuchanie samej siebie. Codziennie znajdź chwilę, aby zadać sobie pytanie, czego naprawdę chcę, jak się z tym czuję. Ta praktyka może odbywać się w chwilach samotności, kiedy możesz odłączyć się od zewnętrznych oczekiwań i po prostu wsłuchać się w swoje serce. Czasami to, co odkrywasz, może być zaskakujące. Możesz zdać sobie sprawę, że przez lata twoje pragnienia były przyćmione przez potrzebę zadowolenia narcyza. Uznanie tego to potężny krok w kierunku odzyskania swojego głosu. Innym ważnym aspektem jest pielęgnowanie nowych, zdrowych i wspierających relacji. Gdy oddalasz się od narcyza, możesz poczuć pustkę, brak połączenia. To normalne, ale kluczowe jest, aby pamiętać, że nie wszystkie połączenia są równe. Szukaj przyjaźni, które sprawiają, że czujesz się doceniana i słyszana. Zdrowe relacje to takie, które inspirują cię do bycia najlepszą wersją siebie, które cię wspierają i nie drenują emocjonalnie. Czasami może to być przez ekspozycję na nowe doświadczenia, takie jak grupy wsparcia, warsztaty czy aktywności, które stymulują twój rozwój osobisty. Te nowe połączenia mogą stanowić stałe przypomnienie, że nie jesteś sama w tej podróży. Wiele osób przechodzi przez podobne doświadczenia, a świadomość, że są inni, którzy rozumieją twoją walkę, przynosi ulgę.
Dzieląc się historiami, sukcesami i trudnościami, możesz stworzyć bezpieczną przestrzeń, w której możesz być autentyczna i wrażliwa. Ta wymiana jest potężnym sposobem na uzyskanie walidacji i może pomóc w potwierdzeniu twojej tożsamości. Ponadto zastanów się nad swoimi pasjami i zainteresowaniami, które mogły zostać zepchnięte na bok. Narcyz zazwyczaj stara się uformować cię w wersję, która służy jego interesom, ale teraz nadszedł czas, aby na nowo odkryć to, co sprawia, że się ekscytujesz. Poświęć czas na hobby, aktywności, które kochasz i które sprawiają, że czujesz się żywa, niezależnie od tego, czy to malowanie, taniec, pisanie, czy cokolwiek innego, co rozpala w tobie pasję. Ta nowa odkrycie nie tylko pomaga odzyskać poczucie własnej wartości, ale także nawiązać na nowo kontakt z częściami siebie, które mogły zostać stłumione. Podczas gdy koncentrujesz się na tej podróży samopoznania, może nastąpić moment, w którym odczujesz chęć ponownego nawiązania kontaktu z narcyzem. To zrozumiałe, zwłaszcza jeśli zmagasz się z samotnością lub niepewnością. Ważne jest, aby pamiętać, że te uczucia są normalne, ale to, czego teraz potrzebujesz, to bezpieczna przestrzeń do healing. Za każdym razem, gdy poczujesz pokusę, aby wrócić, zapytaj siebie, czy to naprawdę przynosi mi szczęście? Czy ta osoba szanuje to, kim jestem? Te pytania mogą pomóc ci ugruntować się w swojej prawdzie i uniknąć nawrotów. Na koniec cenną strategią jest praktyka wdzięczności. To może wydawać się proste, ale dostrzeganie małych, dobrych rzeczy w twoim życiu może zmienić perspektywę. Pod koniec każdego dnia zapisz 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczna. Jest wdzięczna. Może to być cokolwiek, od chwili dbania o siebie po uśmiech przyjaciela. Ta zmiana sposobu myślenia może pomóc ci dostrzec, co jest naprawdę ważne i docenić to, co jest wokół ciebie. Pamiętaj, że droga do uwolnienia się od związku narcystycznego nie jest prosta i może być pełna wzlotów i upadków. Kluczowe jest, aby być dla siebie łagodną w trakcie tego procesu. Każdy krok, który stawiasz w stronę emocjonalnej wolności, to zwycięstwo. Świętuj te małe osiągnięcia, ponieważ stanowią one fundament zdrowszej i autentyczniejszej przyszłości. Patrząc w przyszłość, wyobraź sobie życie, które chcesz zbudować. Życie, w którym czujesz się wolna, aby być tym, kim naprawdę jesteś. Życie, w którym twoje opinie są szanowane, a twoje emocje mają znaczenie. Jestem przekonana, że jesteś na właściwej drodze, a mimo trudności, każdy wysiłek, który podejmujesz, aby się uwolnić i nawiązać ponownie kontakt ze sobą, to krok w kierunku twojej prawdziwej istoty. Zachęcam cię do kontynuowania tej podróży, Dzień po dniu, zawsze pamiętając, że zasługujesz na miłość, szacunek i szczęście, dokładnie taka, jaka jesteś. I aby na końcu móc spojrzeć wstecz i być dumną z tego, kim się stałaś. Kluczowe jest, aby pamiętać, że twoja podróż jest unikalna i nie musisz porównywać jej z nikim innym. Każdy ma swój własny rytm i swoje własne zmagania i to jest całkowicie akceptowalne. W miarę jak postępujesz, może być pomocne określenie nowych celów dla siebie. Te cele nie muszą być wielkie, mogą być małe, ale znaczące. Zastanów się, co chciałabyś osiągnąć w różnych obszarach swojego życia, w pracy, w relacjach towarzyskich, a co najważniejsze, w twoim stosunku do samej siebie. Co chciałabyś doświadczyć? Jak chciałabyś się czuć? Te refleksje mogą pomóc w przyniesieniu jasności i fokusu do twojej podróży odkrywania siebie. Jednym z ważnych aspektów, o którym często zapominamy, jest moc autoekspresji. Czasami potrzebujemy przestrzeni, aby uwolnić wszystko, co czujemy, czy to poprzez pisanie, sztukę, czy nawet taniec. Pozwól sobie na eksplorację tych form wyrazu bez obawy przed osądem. Jeśli czujesz, że taniec sprawia, że czujesz się wolna, włącz swoją ulubioną muzykę i ruszaj się. Jeśli pisanie jest twoją mocną stroną, pisz o swoich doświadczeniach, uczuciach i tym, czego pragniesz na przyszłość. Każda forma ekspresji to szansa na ponowne połączenie się z własną esencją. Ponadto dbanie o siebie powinno stać się priorytetem w twoim życiu. Nie odnosi się to tylko do dbałości fizycznej, ale także do opieki emocjonalnej i mentalnej. Poświęć czas dla siebie, nawet jeśli to tylko kilka minut dziennie. Ta prosta praktyka może zdziałać cuda dla twojego zdrowia psychicznego. Relaksująca kąpiel, czytanie książki, którą kochasz, lub nawet spacer na świeżym powietrzu mogą być potężnymi sposobami na odświeżenie twojej duszy. Jedną z rzeczy, które pomogły mi lepiej zrozumieć tę podróż, było zauważenie, że uzdrowienie to proces ciągły. Będą dni, w których poczujesz się silna i zdolna, a będą też dni, w których wątpliwości i niepewności powrócą. To normalne i jest częścią procesu. Zamiast krytykować się za chwilę słabości, traktuj siebie z współczuciem. Przypomnij sobie, że w porządku jest czuć się w ten sposób i że każde uczucie jest ważne. Gdy ponownie łączysz się ze swoimi pasjami i zainteresowaniami, możesz odkryć nowe talenty lub zainteresowania, o których nie miałaś pojęcia. To odkrycie może być niesamowitym źródłem poczucia własnej wartości i pewności siebie. Pozwalając sobie na eksplorację nowych aktywności, możesz także poznać ludzi, którzy podzielają twoje pasje i mogą wzbogacić twoje życie. Te nowe połączenia mogą być kluczem do zbudowania zdrowego i wspierającego kręgu społecznego, który będzie cię wspierać na twojej drodze. A mówiąc o wsparciu, nie lekceważ siły płynącej z dzielenia się swoimi doświadczeniami. Rozmowa o tym, przez co przechodzisz, zarówno z przyjaciółmi, jak i w grupach wsparcia, może przynieść niesamowitą ulgę.
Często wystarczy usłyszeć kogoś, kto przeszedł przez podobne doświadczenia, aby poczuć się mniej samotnie w swojej walce. To potężne przypomnienie, że nie jesteś sama, a inni rozumieją i akceptują twój ból. Inną strategią, która może być pomocna, jest stworzenie rutyny wdzięczności. Może to być tak proste, jak zapisanie 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczna każdego dnia. Taka praktyka pomaga zmienić perspektywę i skupić się na tym, co pozytywne w twoim życiu, nawet w trudnych chwilach. Może to być coś tak zwyczajnego, jak gorąca kawa rano czy uśmiech nieznajomego. Te małe radości mogą się kumulować i znacząco wpłynąć na to, jak się czujesz. Czasami droga do ponownego odnalezienia siebie może być pełna pułapek. Narcyz może próbować podważyć twoją pewność siebie, sprawiając, że uwierzysz, iż twoje osiągnięcia są nieistotne lub że nie jesteś w stanie zrealizować swoich marzeń. Ważne jest, abyś była świadoma tych prób i nie pozwalała im na wpływanie na ciebie. Pamiętaj, że to ty kontrolujesz swoją narrację. Każdy mały krok, który stawiasz w kierunku swojej emocjonalnej wolności, jest znaczący i zasługuje na świętowanie. Pamiętaj, że porównywanie się do innych jest złodziejem radości. Każda podróż jest wyjątkowa, a to, co działa dla jednej osoby, może nie działać dla innej. Dlatego unikaj porównywania się z innymi. Zamiast tego skup się na swojej własnej drodze i postępach, które osiągasz. Każdy krok naprzód, nieważne jak mały, jest dowodem na to, że zmierzasz w dobrym kierunku. W miarę kontynuowania uzdrawiania i odkrywania siebie możesz napotkać potrzebę redefiniowania swoich priorytetów. Co naprawdę ma dla ciebie znaczenie teraz? Jakie wartości chcesz, aby kierowały twoim życiem? Ta refleksja może być okazją do zharmonizowania swojego życia z tym, co naprawdę przynosi ci szczęście i spełnienie. Na koniec nie zapomnij dbać o siebie z miłością i życzliwością. Zasługujesz na zdrowe relacje, nie tylko z innymi, ale przede wszystkim z samą sobą. Traktuj się tak, jak traktowałabyś swoją najlepszą przyjaciółkę, oferując wsparcie, zrozumienie i zachętę. Kiedy zaczynasz postrzegać siebie z miłością i szacunkiem, wszystko zaczyna się zmieniać. Zaczynasz dostrzegać, że zasługujesz na prawdziwą miłość, a ta miłość powinna zaczynać się od ciebie samej. To w tej przestrzeni autowartościowania zaczynasz uwalniać się od więzów narcyza. Z każdym dniem zauważasz, że nie musisz już dostosowywać się do jego oczekiwań. Zaczynasz rozumieć, że twoja autentyczność jest twoim największym atutem. Ta wewnętrzna transformacja, która na początku może wydawać się subtelna, staje się potężną siłą, która zmienia sposób, w jaki wchodzisz w relacje z otaczającym światem. Kiedy ponownie łączysz się z swoją istotą, możesz odkryć nowe pasje, które wcześniej były ukryte pod ciągłą presją zadowolenia innych. Pozwól sobie na eksplorację tych nowych zainteresowań bez obaw. Może to obejmować aktywności, które zawsze chciałaś wypróbować, ale czułaś, że nie masz na to pozwolenia.
Każde nowe doświadczenie to okazja do odkrywania siebie na nowo i potwierdzania swojej tożsamości. Pamiętaj też, że naturalne jest, że pojawiają się dni, w których niepewność znów się odzywa. Kiedy to nastąpi, nie krytykuj się. Zamiast tego przypomnij sobie, jak daleko już zaszłaś i jakie lekcje wyniosłaś. Każde pokonane wyzwanie jest dowodem twojej odporności. To w tym uznaniu znajdujesz siłę, by kontynuować swoją podróż, wiedząc, że zasługujesz na przyszłość pełną prawdziwej miłości i szczęścia. Zanim wyjdziesz, zrób dwie rzeczy teraz. Zapisz się na kanał i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać następne powiadomienia. Podziel się tym filmem z kimś, kto dziś musi to usłyszeć. Aby kontynuować, obejrzyj następny film. Jest już w kartach i również w opisie.